Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z SimCity po 2 tygodniach przerwy, mimo że nagrywam o wiele wcześniej niż po 2 tygodniach. Czy w sensie nie tak od razu po. Złota skrzynia w ogóle dostajemy. Zacznijmy od tego. Wow, jakie nagrody niezłe. Okej, mam tyle teraz tych dolarów dodatkowo, patrzcie. Wiem, że teraz tak dziwnie, ale odbieram nagrodę za 100 tysięcy mieszkańców. 20, kolejny mam 83. Wow! Coś niesamowitego. Przecież to jest, wiecie, że to jest? Jest bardzo dużo. Dodatkowo widzicie, bardzo mi się miasto rozwinęło przez ten czas, jak nie było odcinków. W sensie, no, były. Dodatkowo właśnie 22 poziom mam, też taki mój, powiedzmy, upgrade. No i te domy cały czas usprawniam. Coraz są coraz większe. Podatki od razu też. No i widzicie, no wszystko idzie naprawdę dobrą stronę. No miasto się robi potężne już. Wiem, że mogę ulepszyć, no ale uj, przepraszam. Wszystko mi się wywala. Niestety, Julcia. No, także tak to wygląda. Natomiast, no poza tym, że się powiększyło, to ja zrobiłem, no właśnie, zrobiłem dosyć dużo oczywiście, miałem ponad prawie 100 tysięcy, aczkolwiek, co kupiłem? Zaawansowaną techniczną fabrykę. Nie, to. Która przede wszystkim, zobaczcie, o co chodzi. Ona, no właśnie, ma o wiele mniejszy promień zanieczyszczenia, jest bardzo, powiedzmy, taka ekologiczna. Jeżeli tak ma być, oczywiście filmiki na YouTube mi się wyświetliły polecane. No, także wygląda to spoko, naprawdę. Wydaje mi się teraz, co muszę ulepszyć. Potrzebuję tak, potrzebuję pora, potrzebuję... Czego potrzebuję? O, ciągnik na dworze. Pora i gwoździ, dobra, może też na tym odcinku ogarnę. Chyba nie, dobra, trudno. Tak, tutaj gwoździe, pory, 18 minut, nie bardzo, nie wyrabia się. No trudno. Tutaj, co potrzebuję? Krzesełka cały czas potrzebuję. Tutaj gwoździ, dobra, z tymi gwoździami to się wyrobię w tym odcinku na luzie. To z tym krzesełkiem. To krzesełko gdzieś powinno być tu. Mogę je zrobić, dobra, 2 godziny. Nie ma sprawy, dobra. Tutaj potrzebuję też gwoździ. Wszędzie ogólnie potrzebuję gwoździ, metalu i tak dalej, tego pora. Dobra, to tak, metal, metal, nasionka, nasionka. W taki sposób to zrobimy. Widzę, że to jest mi potrzebne. Przynajmniej będzie mi potrzebne. Dobra. Nie wiem, tą plażę bym bardzo rozwinął, bo mam tyle teraz tych dolarów dostałem, że to jest szok, nie? No ile coś było te dolarki, ale chyba nie wiem, nie pamiętam. Muszę się wszystko dotykać.
Złote klucze za TTT. 420. Tu jest 240, a nie stać mnie kompletnie. Na to niestety na plażę mnie nie stać. Szkoda, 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 bardzo szkoda. No ale to może coś zainwestujemy w innego, na przykład w transport, ale w transport nie mam też za bardzo, co może w dworzec autobusowy za jakiś... Czekajcie, coś tam miałem z tym transportem. Hangar 10 kluczy, tu klucze, klucze. Niestety wszystko klucze. W edukacji, jak to wygląda z edukacją, pewnie wygląda podobnie. Ale najpierw muszę mieć Ministerstwo Edukacji, które mogę w ogóle swoją stroną postawić. To gdzie je postawić? No właśnie, jest problem już coraz bardziej z miejscem. Tu mogę za 400 niby, no ale to będzie za rozwój. Tu mogę niby. No ale widzicie, gdzieś tutaj bym postawił raczej, ale... Ajajaj, to nie ma gdzie. Te wiatraków bym się pozbył, kurczę. Pieczone. Posterunek jest, ajajaj. Nie wiem, co zrobić za bardzo. Tak, to mówię, że ciśnień. No i mam to kino też mi podnosi bardzo. Bardzo, tu mam park jeszcze, no właśnie. Energię elektryczną, dobra, energię elektryczną nie wiem, postawiłem byle gdzie na razie tu. Czy ten park jest mi potrzebny, tak szczerze? No w tym miejscu chyba nie był mi potrzebny. Mam nadzieję. Postawimy go gdzieś tutaj na razie. Wiem, że teraz mi ludność chyba będzie. I tutaj wodociągi tu. I teraz tak, dobra, park nie narzekają, parki jakoś tam się łapią. I postawimy tutaj tą edukację. To jest taki obszar, no nie, jest większy, o wiele większy. Ajajaj. Posterunek. Dworzec. Ajajaj, dobra, tą energię całą w pizdu muszę przenieść. Ojejku, dobra, przenosimy. Najchętniej bym jej się pozbył, tak szczerze, są tak małe teraz te pokłady.
Ja chętnie bym to teraz wyburzył, ale szkoda mi jeszcze póki co pieniędzy na to. Już zainwestowałem, no to panie, szkoda marnować pieniądz. Prawda? Dobra, nie wiem, poprzesuwamy jakoś te budynki. Może wiem, że tak, no wiem, że tak absolutnie w żadnym mieście nie ma, ale no, w moim mieście jest inaczej. To dyktuje warunki. Przesuniemy. Przesuniemy. Nie. No, come on. O ja pierniczę, przecież klikam wyraźnie. No przecież no kurde, przecież klikam wyraźnie na to. No nie na szpital do... Dobra, jest, mam to. Straż pożarna, no. Nareszcie. No nie wierzę, to się tak czasem klika debilowato. Szpital tu. No budynek tu. Policja tutaj. No i teraz zobaczymy, czy się mieści. Jak nie, to będę bardzo zły dalej. Mieści mi się, bardzo dobrze. Jackpot, 2000. Proszę bardzo. Szkoda, że tu się już nic nie zmieści. A może nie, w zasadzie coś się zmieści, coś takiego małego. Coś z parkiem. Ojejku, jakieś dziwne rzeczy tutaj są. Że nie mam pieniędzy teraz. <laughs> Haha, no właśnie. W sensie zesrałem trochę. Dobra, co mogę postawić w takim razie? Coś innego. Coś za te dolarki, no ale to wszystko jest bardzo drogie. God damn it, ile to kosztuje? Kto na to stać? Kogo na to stać? Przecież to są absurdalnie chore pieniądze. Przecież nikogo na takie coś nie stać, was powaliło chyba. Dobra, krajobraz. Stawik, może niekoniecznie. Nie, most Omega, most kryty w sumie. Ile to zajmuje miejsca? 10 na 10, jakie to jest potężne, ty. Most akademicki, łódź rzeczna. Nie ma szans, nie, nie. Akacjowy las, może byłby nie najgorszy. Sosnowy zagajnik, 2% zaledwie. Trudności, poza tym w mieście, gdzie to ci pasuje. Stary młyn, młyn wodny. Małe obozowisko, w sumie to jest niezłe, ale czy tam się zmieści? No niby się mieści, ale...
Wolałbym na coś innego to wydać. Bo to jeszcze mogę 8 na 8, to będzie idealnie. 8 na 10 już nie, 8 na 8, 8 na 8 szukam. To mam... Kurde, nie mam za dużego pola do popisu tak przede wszystkim. Sosnowy zagajnik mogę zainwestować. No nie, mogę na długość w sumie. A takie 10 na 8? Albo 10 na 10? Też się mieści w sumie. 10 na 10 na 10 się mieszczą też ty. Dobra, może jeszcze coś zrobię jeszcze, może... Może tę prerię w sumie? Czemu to się nie mieści? No jest 10 na 10. Bez sensu. To się nie mieści akurat. No. Później. Dobra, nie wiem, co to mam dać. Jednak się to żaden nie zmieści. Ej. Dobra, może dam mały stawik po prostu. Nie wiem, ludzie będą przychodzić czy coś. No w sumie tak koło takiej plaży. Nie najgorszy pomysł. Dobra, może być. Najważniejsze, że uda mu się w tamto jedno zainwestować w Ministerstwo Edukacji. Mam ten metal, który zapomniałem zrobić, ale trudno. Ale też w sumie tak to nic nie zrobię. Więcej gwoździ, więcej potrzebuję. Tutaj coś mam, nie dzięki. Dobra, tutaj blokowuję rzeczy różne i tak dalej. Tu mogę, wiem, że ten budynek, ale to trudno. Co tu mogę jeszcze zrobić tak to? <laughs> Ciekawego. Jak to wygląda z rozwojem? Niedługo w ogóle będziemy odblokowywać lotnisko. To też będzie spoko, myślę. No. Z kasą było mi bardzo dużo pieniędzy, no ale już trudno. Od razu właśnie, edukacja. Mogę od razu pewnie, no właśnie, te szkoły podstawowe i tak dalej. Ale nie mam klucza. Przedszkole może w sumie zainwestujemy. Przedszkole nie jest w zasadzie dużym budynkiem. Jak tutaj widzę. Tylko że... No właśnie, to jest ten problem. Przecież przedszkole w zasadzie, wiecie co, przedszkole może chyba stać byle gdzie. Tylko że, no właśnie, tylko wolałbym, żeby nie stało gdzieś tutaj.
Dobra, na razie wiecie co, na razie postawimy byle gdzie, czyli w tym miejscu. W szkole samo w sobie daje rzeczy i niech tak zostanie. No, tak to będzie wyglądało. Dobra, transport. No dworzec jeden już postawiłem. Potem hangar, park z balonami, to jest wszystko bardzo drogie, nie? Podpowiedź lotniska, mam jakąś podpowiedź. Co jest? A! Mogę odblokować, ale nie mam 80 tysięcy, to muszę pozbierać, no. Tak to wygląda. Dobra. Co tu mogę jeszcze rzec? Deski, no co mogę mieć te deski? Nie wiem, w sumie. Dobra, nieważne. 13 minut odcinka, no w zasadzie nic więcej tu już nie wymyślę chyba. Także, cóż mogę rzec? Myślę, że to będzie w tym odcinku tyle. Dostałem snapa. Drugiego. Może jeszcze jeden. No nie, dobra. Także myślę, że to będzie tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia już niedługo w najbliższych odcinkach SimCity i innych. Także do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.